Coraz więcej osób dowiaduje się, że może unieważnić umowę kredytu walutowego, ale wciąż niewiele osób wie, że może również wygrać z bankiem w przypadku, gdy posiada konsumencki kredyt złotówkowy. By uzyskać odpowiedź na pytanie, czy możemy i czy warto to zrobić, najlepiej zacząć od analizy prawnej oraz finansowej, które w naszej kancelarii wykonujemy całkowicie bezpłatnie. Analizę prawną wykonuje pani adwokat Anna Dudek, natomiast ja robię analizę finansową. Dzięki tym dwóm analizom będziesz już praktycznie wiedział, czy są podstawy prawne, by wygrać z bankiem oraz jaką kwotę korzyści możesz otrzymać. Czyli czy gra jest warta świeczki, jak to mówią nasi klienci. Dziś odpowiem na pytania, co i jak zrobić w przypadku kredytów walutowych. Natomiast w następnym filmie opowiem o kredytach złotówkowych. Choć wiele aspektów w obu tych kredytach jest bardzo podobnych. Praktycznie każda umowa walutowa jest niezgodna z prawem, gdyż zawiera zapisy niedozwolone, czyli abuzywne. W naszej kancelarii przeprowadziliśmy ponad 1000 analiz oraz wykonaliśmy około 3000 porad prawnych, więc możemy to potwierdzić z własnego doświadczenia. Jeżeli umowa walutowa ma zapisy abuzywne, a wystarczy tylko jeden taki zapis, to praktycznie jesteśmy pewni, że wygramy z bankiem. Banki doskonale o tym wiedzą, dlatego proponują tak zwane ugody. W naszej kancelarii mamy trzy opcje rozwiązania sprawy. Ugoda pozasądowa, ugoda sądowa oraz wyrok sądowy. Jeżeli chodzi o ugody pozasądowe, to mamy ich zdecydowanie najmniej, ponieważ na tym etapie banki rzadko proponują korzystne dla nas warunki. I tu podpisaliśmy tylko takie ugody, w których banki zgodziły się na transparentne i uczciwe warunki dla naszych klientów. Natomiast ugód sądowych mamy już dużo więcej, ponieważ w sądzie to my dyktujemy warunki. Jak bank nie zgodzi się na nasze propozycje, to po prostu czekamy na wyrok sądowy, który jest najbardziej korzystnym rozwiązaniem dla klienta. Wyrok sądowy daje nam zawsze 100% korzyści, ustawowe odsetki oraz pewność, że nie zapłacimy podatku do Urzędu Skarbowego. I właśnie dlatego wyroków sądowych mamy najwięcej. Jako kancelaria możemy pochwalić się 100% skutecznością. Wygraliśmy wszystkie sprawy. Zapraszamy, abyś dołączył do grona naszych zadowolonych klientów.
Dzięki czemu uwolni się od kredytu zarówno złotówkowego, jak i walutowego. Jak to zrobić w przypadku kredytów złotówkowych? Opowiem w następnym filmie, do obejrzenia którego serdecznie Cię zapraszam.